Czy potrzebujesz lepszego zasięgu WiFi w domu? A może Twoja sieć nie pokrywa całego wymaganego obszaru? Edimax ma dla Ciebie idealne rozwiązanie. E W siedem cztery trzy osiem R P N R to inteligentny ekspander WiFi zapewniający wysoką wydajność oraz łatwość obsługi dzięki darmowym aplikacjom dla systemów iOS oraz Android. Innowacyjność urządzenia została potwierdzona nagrodą Computex D and I przyznaną podczas tegorocznych targów. Dzięki zastosowaniu szybkiego procesora o taktowaniu pięćset osiemdziesiąt megaherców możliwe jest zwiększenie wydajności sieci WiFi o nawet czterdzieści pięć procent. Jest to więc idealne rozwiązanie do pokrycia sygnałem WiFi wielu pomieszczeń i kondygnacji. Dzięki podłączeniu bezpośrednio do gniazdka sieci energetycznej wyeliminowano uciążliwe kable. Urządzenie można łatwo wyłączyć, aktywując tryb uśpienia i eliminując tym samym wpływ sieci WiFi, kiedy nie jest ona używana. Konfiguracja składa się z trzech prostych kroków. Przez proces prowadzi użytkownika wygodny kreator. Instalację można przeprowadzić bez płyty C D z wykorzystaniem urządzeń mobilnych, takich jak telefon czy tablet. Dedykowana aplikacja EdiRange pozwala na łatwą obsługę ekspandera. Możliwy jest wybór sieci głównej, zmiana konfiguracji grafiku pracy oraz zarządzanie siecią dla gości. Dzięki prostym schematom nawet laik bez problemu skonfiguruje urządzenie w optymalny sposób, unikając zakłóceń i umieszczając je w odpowiednim miejscu. Jeśli więc masz problemy z zasięgiem sieci bezprzewodowej, nie przejmuj się. Po prostu podłącz ekspander Edimax E W siedem cztery trzy osiem R P N R i ciesz się wydajną siecią WiFi w każdym zakątku domu.